Siemano, ja jestem Zombie D J. I tak, y, dzisiaj znowu się zajmujemy iPhone'em. Tak, dokończę ekran. Y, przed chwilą byłem na podwórku z psem, musiałem iść i biegałem i... Więc wybaczcie, że tak trochę sapię. Dobra, i dokończymy ten ekran. Właśnie co do pixel artów, znaczy no, serii rysowania, to za niedługo będą, tylko muszę jeszcze ogarnąć e, moje biurko, bo tam są non stop jakieś auta, bo na przykład ulepszam, na przykład też będą jakieś serie, żeby jakby na przykład ulepszyć e, wóz. Tak. Dobra, i Magin Kolos prosił mnie, żebym coś jeszcze nagrał, no to właśnie nagrywam, już nie mam pomysłów, co mówić w ogóle na tych filmach. Ale myślę, że podoba się ten film. I tutaj tak... A, ten róg. Dobra, muszę z tym. Dobra, tak. Pokolorujemy sobie jeszcze ten kawałek i zajmiemy się robieniem baterii. Jeszcze chcę ten, wymarnować ten, ten do końca. Jeszcze tutaj parę razy popoprawiam. I będzie gites majonez. Ale ten marker trochę piszczy. Tak, um, odnośnie co do serii z kolegami po górach, czekajcie. Z kolegami po górach, no to myślę, że <laughs> nawet bardzo fajna nazwa. Czekajcie, na mnie przebije. A, tam trochę przebije. To bardzo fajna nawet nazwa, kreatywna bardzo. <laughs> Wymyśliłem to w pięć minut, znaczy pięć sekund. Nie wiem, już nie pamiętam, ile to wymyśliłem, bo to dawno było przy zapowiedzi kanału. Ym, I tak. Robimy tak. Na pewno będą jakieś różne serie, na pewno też będą z rysowania albo coś. Coś też takiego będzie. Oczywiście swój statyw ym, zabiorę. Ym, może też nawet zaprezentuję ten pokój, ym, jak on będzie wyglądał. Y, nasz. I tak, w nocy możemy nagrywać jakieś trollowanie, jak trolujemy. Bo na przykład y, mój kolega, y, znaczy moi koledzy na przykład śpią, to nie wiem, wysmarujemy ich pastą do zębów albo <laughs> coś. Tylko szkoda mi tej pasty naj, najbardziej. No chyba, że umyję zęby pastą. Creepy pastą. Potum.
Dobra, i tak, wycinamy sobie teraz. Ok, ja ten scyzoryk dałem. O, tutaj jest. Dobra, teraz wycinamy sobie tutaj. Miejsce na baterię. Tak, na dwa razy. Albo czekajcie, zrobię tak. Tekturka. Dobra. O. Tak zrobimy. Dobra. Teraz to wypychamy sobie. Czekajcie. Nie przejmujcie się, jak mi tutaj brat wejdzie, ale on robi właśnie obiad i teraz będzie chyba coś się mnie pytał, ile chce. Dobra. Wypychamy sobie. Tak, żeby uważać. I muszę trochę cicho gadać. Mam nadzieję, że to nie przeszkadza nikomu. Dobra. O. Teraz sobie to wpasujemy. I zrobimy, o tak. I też sobie właśnie to wytniemy. Czekajcie. O. Troszkę zjechało. Ale tam nie ma znaczenia zbytnio. Dobra, poprawiamy. O. Tutaj sobie też tak wytniemy. Bardziej. O.
W sumie tej baterii to nie będzie widać, jak ktoś nie chce, to nie musi jej robić. Ale to są takie drobne detale. A, jakby ktoś nie wiedział, to iPhony nie mają ym, takiej klapki, gdzie po prostu... No, ym, a to powiem w ciekawostkach o iPhone'ie w filmie. Dobra. Mniej więcej wiemy, jak to zrobić. O! Tak i sobie wycinamy. To wycinanie to trwa już ponad sześć minut. Dokładnie to siedem. Najgorsze to jest właśnie to wycinanie na y, baterię, bo to jest trudne trochę. I o, piesek idzie. Pies? Tak, pies. No przecież nie kot. Chociaż mam. Dobra. Teraz sobie tak zrobimy. O. Zahaczyłem trochę o telefon, ale to ym, nic nie szkodzi. Wybaczcie, że tak cicho gadam. Możecie sobie mnie podgłośnić w razie czego. Dobra. O. I tak. Teraz tak wpasujemy. Teraz to tu skleimy taśmą. To razem. Albo klejem, kto woli. I właśnie z tego zrobimy baterię. Ja wolę sobie to posmarować klejem. Tak dla odmiany sobie... Aha. To znowu klej zapomniałem. No. O, dobra, jest. Jezu, jak on się przykleja. Dobra. I kleimy. Wolę mieć taką podkładkę i potem tekturkę, żeby nie uszkodzić podkładki. Bo jak robiłem iPhone'a, można tutaj zobaczyć, tutaj takie rysy są. Właśnie zrobiłem przez scyzoryk. I właśnie tego nie cierpię.
Dopiero jakbym coś malował farbami, no to wtedy bym użył normalnej podkładki, a nie ten. Tak. Bo <clears throat> tak to jeszcze można zmyć, a to, no rysy to nie zmyjesz. Bo się nie da i to jest nielogiczne. No i w ten sposób mamy taką baterię. Tak. Ym, tu tak wygląda reszta. Ekran mam tutaj, po prawej. I teraz amelinum wyciągamy. Aluminium. Znaczy się. I tak, teraz wszystko musimy przesunąć tu. I sorka za ten szelest. Dobra, i teraz tak, scyzorykiem. Nie musi być to jakoś pięknie tutaj. Może się urwać. Dobrze. Jeszcze raz sorka za ten szelest. Dobra. Tak, odrywamy, odrywamy, wy, wywalamy. I tak, czekajcie. I teraz wycinamy. Dobra. To możemy już odłożyć. Czekajcie. No i teraz tu rzecz najłatwiejsza. Starczy to tylko to wyciąć tu. To tak. Wycinamy. Dobra. To resztę wywalamy. I tak, i teraz to możemy tak zrobić. To będzie tak. Czekajcie. O. Tak to po prostu przykryć. O, tak zrobić. No i resztę, co tutaj jest, starczy tak zrobić. No i już mamy taką baterię. Jeszcze tylko wystarczy taśmą skleić. Dobra. Im więcej tej, tej taśmy, to lepiej. Oczywiście klejem się nie da przylepić. Znaczy no, nie da się kleić tej, no, folii aluminiowej.
Jakby ktoś chciał na przykład to skleić. Czekajcie, o, tak będzie mi lepiej. Czuję się, jakbym robił origami jakieś. Dobra. Teraz to wszystko sklejamy. O, tak. Żeby było twardsze, bo patrzcie, to jest takie miękkie, a to jest twarde. To jest z taśmą. Jak widzicie, to jest z taśmą. A to jest bez taśmy. Sta- jeszcze raz z taśmą, bez taśmy. O. Oczywiście najładniejszą stroną się to będzie przyklejało, nie tą taką brzydką, tylko o tą. Tą jak teraz tak kleję. Chociaż nikt i tak nie będzie zaglądał do baterii, no chyba że chce ktoś zrobić inny telefon, na przykład Huawei, Huawei P osiem, który jest bardzo podobny do iPhone'a. No to wtedy ten um, będzie właśnie klapka mógłby zrobić. No i tak, um, zrobiliśmy baterię i to właśnie jest koniec na ten film. Um, tak, i właśnie zaraz kolejny nagram. A więc tak, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Myślę, że pomogłem. No i pa.